Cześć, ja jestem Michał, witajcie w kolejnym poradniku do gry Football Team. Dzisiaj o energii i skąd ją w zasadzie brać. Zapraszam do oglądania. Po co jest nam energia, chyba nie powinienem tłumaczyć, ale tak gwoli ścisłości, po to, żeby po prostu trenować oraz po to, żeby na przykład na mieście, w pracy móc po prostu zarobić sobie euro. Do tego wykorzystywana jest właśnie energia. No i teraz główny temat filmu, jak zdobyć tą energię, skąd po prostu ona się bierze. Podzieliłem to po prostu na osiem sposobów, jak zdobywać energię, sześć jest dla każdego i dwa sposoby ostatnie są po prostu dla takich najlepszych. No to zacznijmy od pierwszego sposobu. Pierwszy sposób tak naprawdę nie wymaga od nas nic, ponieważ jak widzicie tutaj mamy energię, a pod spodem jest taki licznik, co nie? I on odlicza po prostu co sześć minut, ponieważ co sześć minut dostajemy jeden punkt energii, czyli na dobę wychodzi to dwieście czterdzieści. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym, ponieważ tutaj ważna uwaga, maksymalnie kumuluje się to tylko trzy dni. Czyli jeżeli nie będziemy wykorzystywać tej energii, to nie będziemy dostawać non-stop każdego dnia te dwieście czterdzieści energii, tylko maksymalnie, tak jak już mówiłem, trzy dni będzie się kumulowała ta energia. Skoro już jesteśmy w głównym menu, no to drugi sposób mamy tutaj, codzienne wyzwania, zobacz kalendarz, klikamy i mamy tutaj jakby cały miesiąc. Sezon trwa jeden miesiąc i wygląda to tak, że jeżeli zaliczamy siedem dni danych wyzwań, to dostajemy pięćset energii, jeżeli zaliczamy czternaście dni wyzwań, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia sześć dni dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Zadania są różne. Tutaj mamy dokładnie w informacjach, jak wyglądają te zadania. Mamy na przykład wytrenuj ileś umiejętności w podstawowym treningu, ileś umiejętności w centrum szkoleniowym, wymienić jakieś boostingi, otworzyć jakąś paczkę i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczmy, na przykład na dzisiaj mam wymienić jeden mini boosting na umiejętność. No to zróbmy sobie to na szybko. Weźmy sobie to, bo to jest tanie. Warto wymieniać po prostu te boostingi, które są tanie, bo te, które są droższe, możemy sprzedać. No i wymieńmy sobie, załóżmy, na grę ofensywną. Wymieniliśmy, wracamy do menu, zaliczamy zadanie i okej, zaliczone. No i tak jak mówię, tutaj mamy dokładnie podane za ile dni, ile dostaniemy energii, w sensie tych zaliczonych, no i też spoko sposób warto korzystać. Trzeci sposób, jak zdobyć energię, nie za wiele także od nas wymaga, także wchodzimy w miasto, w stołówkę, gdzie możemy po prostu zjeść jakiś posiłek i za dany czas dostaniemy ileś tam energii. Warto tutaj codziennie wbijać i korzystać, no bo jest za darmo. Czwarty sposób, jak pozyskać energię, również mamy w mieście, tym razem pojedynek na triki. Do pojedynków na triki wrócimy jeszcze w kolejnych filmach, tym razem skupię się po prostu na nagrodach, jakie dostaniemy poprzez wygrane w tych pojedynkach. Jeżeli wygramy pojedynek na triki, to dostajemy jedną z tych właśnie nagród, no i między innymi zawiera się tutaj trzydzieści energii. Także sposób, jak zdobyć energię. Piąty sposób to jest zakładka sklep. Mamy tutaj pakiety startowe. Jeżeli mamy plus czterdzieści overall, to możemy raz na miesiąc, prawda, odebrać sobie ten, e, pakiecik. No i tutaj mamy zawarte pięćset energii, także Właśnie tak można zdobyć energię. Ponadto możemy po prostu kupić energię za kredyty, prawda? Czyli za walutę premium. sto energii, sto kredytów, pięćset energii, pięćset kredytów, czyli jedna energia ma taką samą wartość jak jeden kredyt. Szósty już sposób, jak zdobyć energię, to jest zakładka Promuj. Warto się tym zainteresować, dostajemy własny link, tak zwany reflink, który możemy podsyłać znajomym, by po prostu zarejestrowali się do gry. Jeżeli zaprosimy pięciu znajomych, dostajemy sto energii, jeżeli zaprosimy dwudziestu pięciu znajomych, dwieście pięćdziesiąt energii. Tutaj wszystko jest rozpisane. Warto zaznaczyć, że dotyczy to kont wytrenowanych powyżej czterdziestego overalla. Ponadto jeżeli ktoś zarejestruje się z twojego linku i wykona przynajmniej dziesięć treningów podstawowych danego dnia, ty dostaniesz dziesięć procent wartości wykonanych przez niego treningów w formie energii. Dla przykładu, jeżeli ktoś się zarejestruje z twojego linku i wykona danego dnia trzysta treningów, podstawowych oczywiście, to ty dostajesz po prostu tego dnia trzydzieści energii. Wydaje się niedużo, ale teraz wyobraźcie sobie, że zaprosiliście dziesięć znajomych i oni grają codziennie i wykonują codziennie trzysta treningów. No już wychodzi troszeczkę więcej. No i to było sześć sposobów, jak pozyskać energię dla każdego, a teraz zostały dwa sposoby po prostu dla najlepszych graczy. Pierwszy sposób dla najlepszych to po prostu grać w pierwszej lidze. Jeżeli gramy w pierwszej lidze, to za każdy mecz rozegrany, możemy nawet siedzieć na ławce, po prostu dostajemy pięćdziesiąt energii. Za każdy mecz w turnieju mistrzów dostajemy trzysta energii i tutaj także możemy siedzieć na ławce, po prostu musimy być w klubie, który gra w tym turnieju mistrzów. No i jest jeszcze Superliga i tutaj za każdy mecz w pierwszym sezonie Superligi dostajemy osiemdziesiąt pięć energii, a potem w kolejnych będziemy dostawać jeszcze więcej. No i drugi sposób dla najlepszych, jak zdobyć energię, to po prostu być w topkach rankingów. Przejdźmy do pierwszego rankingu, czyli wchodzimy w ranking top tygodnia i tutaj mamy ranking tych, którzy najwięcej wytrenowali umiejętności w danym tygodniu. I co ciekawe, jeżeli będziemy na pierwszym miejscu w rankingu, nie dostaniemy żadnej energii, ale już za drugie mamy siedem i pół tysiąca energii i za trzecie miejsce pięć tysięcy energii. Kolejny ranking, w którym można wygrać energię, będzie to miasto, pojedynki na triki i tutaj właśnie ranking pojedynków na triki. A nagrody za pierwsze trzy miejsca są właśnie o takie. Za pierwsze miejsce dziesięć tysięcy energii, za drugie siedem i pół tysiąca energii, za trzecie miejsce pięć tysięcy energii, także spoko. Ostatni ranking, w którym można wygrać energię, będąc w ścisłej czołówce, to po prostu rozgrywki, zakłady, no i ranking zakładów. Poprzez obstawianie meczów w danym tygodniu możemy wejść w czołówkę top tygodnia, no a nagrody za to są następujące. Za pierwsze miejsce pięć tysięcy punktów energii, za drugie miejsce trzy i pół tysiąca punktów energii i za trzecie miejsce dwa tysiące punktów energii. I to było te osiem sposobów, jak zdobyć energię, sześć dla każdego, dwa ostatnie sposoby dla takich po prostu najlepszych graczy, ale pamiętaj, że ty możesz także dołączyć do najlepszych graczy. Na dziś to tyle, widzimy się w kolejnym poradniku do gry, zachęcam do subskrypcji kanału, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!